Cześć, miło mi ponownie gościć Was w piętnastce. Z poprzedniego naszego filmu sporo już dowiedzieliście się o naszej szkole. Dziś mam dla Was kolejną niespodziankę. Przedstawiam Wam szkolną grupę reporterów. A oto oni. Będą Wam przygotowywali reporterskie materiały o tym, co dzieje się w piętnastce. I z tego co wiem, już nie mogą się doczekać. Przekonacie się, że są w tym świetni. To do dzieła!
Oto my, szkolna grupa reporterów.
Jesteśmy tu dla Was. Naszym zadaniem jest informować Was na bieżąco, co słychać w naszej szkole. A wiadomo, że dzieje się, oj dzieje.
Zapraszamy! Cześć, tu Martyna ze szkolnej grupy reporterów. Mam dla Was świetne wiadomości. Czy wiecie, że nasi uczniowie wiedzą wszystko o lesie, pracy leśnika i ochronie przyrody? Oto dowód. W etapie centralnym konkursu wiedzy o lesie zdobyli wszystko, co możliwe. A oto oni, Karolina, Amelia i Bartosz. Gratulujemy Wam serdecznie.
Hej, hej, tu Janek. Zaraz się przekonacie, że ja także mam dla Was nie lada gratkę. Przedstawiam Wam dwie niebywałe dziewczyny, Maję i Agatę. Powiem Wam w sekrecie, że jesteśmy z nich bardzo dumni. Maja ma na koncie wiele sukcesów. Wymienię niektóre z nich. Pierwsze miejsce w powiatowym konkursie recytatorskim Totus Tus w Radymnie. Pierwsze miejsce w powiatowym konkursie historyczno-medialnym zorganizowanym z okazji czterdziestej rocznicy ogłoszenia stanu wojennego w Polsce przez Bibliotekę Pedagogiczną. Drugie miejsce w powiatowym konkursie recytatorskim dla dzieci i młodzieży Horyzont Słowa i pierwsze miejsce w finale podkarpackiego konkursu Literatura i Dzieci w Rzeszowie.
W brudnym świcie smutnych miast, pełnych wiatrów bezlitosnych, mignie czasem twoja twarz, jak niepewne mgnienie wiosny.
Agatka ma na swoim koncie wyróżnienie w powiatowym konkursie poetycko-recytatorskim w Jarosławiu, drugie miejsce w powiatowym konkursie recytatorskim dla dzieci i młodzieży w Bibliotece Przemyskiej, nominację w podkarpackim konkursie Literatura i Dzieci w Rzeszowie.
Pięknym jest ten gaj, piękną jezior toń, pięknym świeży maj, co roznosi woń.
Piękny, jasny dzień, co blask złoty śle. Pięknym nocy cień na błękitu w tle.
A teraz niespodzianka. Maja i Agata zostały aktorkami Przemyskiego Teatru Fredreum. Życzymy wam dalszych sukcesów, dziewczyny.
Hi, I'm Oliver. I have incredible news for you. Amazing things are happening in our school in English. A to za sprawą Amelii z klasy ósmej C, która pokazała swoje talenty lingwistyczne i w pięknym stylu przeszła do drugiego etapu kuratoryjnego konkursu języka angielskiego. Amelio, opowiedz nam o swoim sukcesie.
Wzięłam udział w konkursie kuratoryjnym z języka angielskiego i bardzo cieszę się z tego sukcesu. Zakwalifikowałam się do etapu rejonowego tego konkursu.
Gratulujemy!
Cześć, tu Maja. Mam wielką przyjemność zaprosić Was do naszej świetlicy, gdzie zawsze sporo się dzieje. To podopieczni świetlicy wygrali konkurs na bożonarodzeniową szopkę zorganizowany przez Przemyskie Centrum Kulturalne. Oto oni. Nina, która zdobyła pierwsze miejsce, i Filip trzecie miejsce. Gratulujemy.
Hej, tu Misia. Mam dla Was ważną wiadomość. W konkursie historycznym Przemyśl podczas drugiej wojny światowej zorganizowanym przez Archiwum Państwowe dwójka naszych uczniów udowodniła znajomość tematu. Ach, ci nasi uczniowie, oto oni. Wiktor, który zdobył pierwsze miejsce, i Julia, miejsce trzecie. Serdeczne gratulacje.
Hej, hej, tu Natalia. Moi informatorzy przekazali mi naprawdę niebywałe informacje, więc śpieszę wam je przekazać. Słuchajcie, mamy w szkole prawdziwego orła. Tak, nie wierzycie? To orzeł matematyczny. Jest nim nasz reporter Janek. Czy wiecie, że w ogólnopolskim konkursie orzeł matematyczny zdobył trzecie miejsce w kraju? Tęga głowa z niego. Gratulujemy naszemu orłowi.
Cześć, tu Max. Mój materiał poświęcę uczniowi, który udowodnił, że głową ma nie od parady. Nie tylko potrafi pięknie recytować, co udowodnił wyróżnieniem w powiatowym konkursie recytatorskim Totus Tuus w Radymnie, ale okazuje się, że z niego prawdziwy chemik. Czy wiecie, że Piotr przeszedł kolejny etap konkursu kuratoryjnego z chemii? To niezwykłe osiągnięcie w tak trudnym konkursie. Życzymy mu wielu sukcesów, bo wiemy, że to niezwykły ósmoklasista.
Witajcie, tu Adam. Czas na wiadomości sportowe, a tych mamy sporo. A to za sprawą naszego uczniowskiego klubu sportowego U K S piętnaście. Sami widzicie, że bycie redaktorem sportowym to wielka frajda.
Jest mi niezmiernie miło gościć na zajęciach siatkarskich ośrodków szkolnych w Przemyślu w Szkole Podstawowej numer piętnaście. Nazywam się Michał Łukowicz, jestem koordynatorem wojewódzkim siatkarskich ośrodków szkolnych, a także trenerem młodzieżowej reprezentacji Polski.
Dzięki takim zajęciom jak te możemy pozyskiwać młode adeptów tego wspaniałego sportu, jakim jest siatkówka, do młodzieżowych reprezentacji Polski.
A na koniec mam dla Was U K S piętnaście z sensacją. Uczennica klasy sportowej naszej szkoły Nikola Bednarczyk została powołana na zgrupowanie kadry narodowej. Duma rozpiera całą piętnastkę. Nasze klasy sportowe nie próżnują. Drugie miejsce w turnieju o Puchar Małgorzaty Glinki, miejsce pierwsze i trzecie w turnieju Kinder Joy of Moving. Sami widzicie, że jest o czym mówić. Trzymamy kciuki za naszych sportowców. Oto jeszcze jedna niebywała wiadomość. Mamy w szkole wicemistrzynię Polski. Nieźle, prawda? To Natalia z klasy ósmej C. Dziewczyna tak utalentowana, że w Europie nie ma sobie równych. Trenuje na co dzień w klubie sportowym Akrobatyka Fit Kid Przemyśl. A oto jej sportowe tytuły. Wicemistrzyni Polski w kategorii Solo Fit Kid oraz druga wicemistrzyni Europy Fit Kid w kategorii szóstej. Natalia, która została powołana do kadry narodowej, na Mistrzostwach Europy zdobyła brązowy medal. Jesteśmy wszyscy bardzo dumni i życzymy Natalii wielu sportowych sukcesów.
Cześć, tu Pola. Czas na moją relację. Przedstawiam Wam grupę utalentowanych plastyków z klas drugich i trzecich naszej szkoły, którzy wzięli udział w konkursie plastycznym Moja ulubiona postać z bajki, zorganizowanym przez Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką w Przemyślu z okazji Międzynarodowego Dnia Postaci z Bajek. Zadanie konkursowe polegało na wykonaniu dowolną techniką plastyczną pracy przedstawiającej ulubioną postać z bajki czytanej lub animowanej. Swoje prace nadesłało trzystu piętnastu uczniów z przemyskich szkół oraz szkół powiatu przemyskiego. Uczniowie z naszej szkoły zdobyli dwa pierwsze miejsca ex aequo, a także cztery wyróżnienia. Oto oni. Pierwsze miejsce zdobył Filip z klasy trzeciej B, drugie miejsce Hania z klasy trzeciej A, a wyróżnienia Karolina i Patryk z drugiej A, Kamil z trzeciej B oraz Natalia z trzeciej A. Gratulacje!
Na koniec prawdziwe wiadomości naukowe. Jak doskonale wiecie, w naszej szkole działa szkolna grupa młodych fizyków Atomki. Sprawdźmy, co u nich słychać i nad czym obecnie pracują.
To już wszystko, co przygotowała dla Was szkolna grupa reporterów. Mamy nadzieję, że miło spędziliście z nami czas. Zapraszamy do naszej szkoły. Nasza szkoła, twoja piętnastka.
Szkolna grupa reporterów zaprezentowała uczniów, którzy pod okiem nauczycieli rozwijają swoje talenty i zdobywają sukcesy. Czekamy na inne reportaże z naszej szkoły. Polecam Wam także nasz poprzedni film o piętnastce. Znajdziecie go na stronie internetowej naszej szkoły.
Jeśli chcesz zostać, tak jak ja, uczniem szkoły, w której odkryjesz swoje pasje, zainteresowania, wiedzę, umiejętności oraz serce i uśmiech, zapraszam Cię do piętnastki. Nasza szkoła czeka właśnie na Ciebie. Nasza szkoła!
Piętnastka to szkoła twoich marzeń, tutaj czas cudownie, pięknie, szybko płynie. Piętnastka to do niej często wzdychasz, gdy już absolwentem szkoły tej zostajesz. Piętnastka to szkoła twoich marzeń, tutaj czas cudownie, pięknie, szybko płynie. Piętnastka to do niej często wzdychasz, gdy już absolwentem szkoły tej zostajesz.